Masz problem z przesuszoną, spierzchniętą, zaczerwienioną, suchą skórą dłoni? Bo ja tak, czasem tak. Powiem Wam, że jak dbam, tak mam i pokażę dzisiaj, co robię, żeby sprawić, żeby dłonie były miękkie, nawilżone, odżywione, zabezpieczone, piękne. Ja nazywam to rączkami do całowania. I pokażę rozwiązania, które sprawdzają się świetnie właśnie dla osób, które no jednak, zarówno dla kobiet, jak i mężczyzn, którzy mają problem z takimi przesuszonymi, zaczerwionymi, spierzchniętymi dłońmi. W takich ekstremalnych przypadkach to może też prowadzić nawet do pękania skóry na dłoniach i do pojawiania się takich zrogowaceń, zgrubień, więc pokażę Wam, co robić regularnie, żeby do tego nie dopuścić, żeby dłonie były piękne i zadbane. To jest zestaw, którego używam regularnie i używam go na różne sposoby. Zaraz Wam pokażę, który produkt do czego służy. I zaczynamy zawsze od użycia tego kremu. To jest tak zwana parafinka na zimno. To jest krem zmiękczający, krem emolientowy, krem ochronny. I dzisiaj zrobimy sobie taki szybki zabieg, więc nakładam ten krem mniej więcej w takiej ilości na grzbiet dłoni. Generalnie zawsze, jeśli pielęgnuję dłonie, to wszystkie produkty nakładam najpierw na grzbiet dłoni, tam gdzie skóra jest, zobaczcie, najcieńsza, najbardziej wysuszona. Ale ten krem też mam przy łóżku i stosuję go często na noc, stosuję go też na stopy, stosuję go na łokcie, na usta, bo on ma niesamowite właściwości zmiękczające. Jeśli masz na przykład jakieś podrażnienie na skórze, wystarczy 2-3 dni go poużywać i ten problem kompletnie znika. I teraz tak, rozcieram sobie ten krem na dłoniach, na calutkich dłoniach. Zaczynam właśnie tu, gdzie najbardziej sucho, potem idę sobie tak jakbym myła dłonie przez paluszki. Tutaj też bardzo ważne są te miejsca, często tutaj skóra pęka. Nakładamy sobie na całe dłonie i na końcu sobie zawsze też ładnie opracowuję skóreczki tutaj po prostu i dzięki temu, słuchajcie, w ogóle nie mam problemu z takimi odstającymi skórkami, co kiedyś mi się bardzo często zdarzało. Zatem pięknie sobie wmasowuję krem, bosko pachnie, a przy tym właśnie to jest ciekawe, bo on jest fragrance free, czyli bezzapachowy, ale często moje klientki mówią, że czują tutaj ogórka, arbuza albo świeżo skoszoną trawę, także on ma cudowny, cudowny zapach i zostawiam go w ten sposób na chwilkę. Możesz go zostawić na przykład na noc, na całą noc, ale jeśli robisz sobie cały zabieg, to zostawiasz go dosłownie na minutkę i sięgasz po drugi produkt, jakim jest peeling z masłem shea. Głęboko nawilżający, odżywczy, delikatnie złuszczający peeling, który ja często też używam jako mydło. Po prostu mam go na umywalce i lubię nim myć dłonie, bo on niesamowicie rozjaśnia. Daje taki efekt pięknych, rozjaśnionych dłoni. Mniej więcej jedną pompkę wyciskam znowu tutaj i robię sobie taki masaż, ale zobaczcie, bez użycia wody, czyli łączę peeling z tym wcześniej nałożonym kremem, czyli mam zmiękczanie, mam zabezpieczone dłonie. To jest trochę jak metoda OMO na włosach, to jest taka podobna metoda na dłoniach, że złuszczamy, myjemy, ale nie podrażniamy.
I pięknie sobie myję dłonie. Już możecie widzieć, jak on działa rozjaśniająco. To jest cudne, wiecie, takie jasne, jasne, piękne, zadbane dłonie. Zapach jest boski. To jest biała herbata i cytrusy. Także bardzo świeże rześki. I teraz spłuczę sobie ciepłą, nie gorącą, nie zimną, ale taką właśnie przyjemną, ciepłą czy letnią wodą i delikatnie osuszę i wrócę na ostatni etap pielęgnacji. Peeling zmyty, zobaczcie ten efekt, dotąd go używałam. No po prostu dłonie są jak marzenie, gładziutkie, jedwabiste, cudownie nawilżone. I teraz pora na ostatni etap, to będzie krem, ale to nie jest zwykły krem do rąk, ponieważ to jest krem, który zapewnia 12-godzinne nawilżenie i zabezpiecza skórę. Zatem ja go zawsze nakładam na koniec tego zabiegu, ale mam go też w samochodzie, mam go w kosmetyczce, w torebce, lubię go sobie nakładać również poza tymi dniami, kiedy robię właśnie peeling, ale on nałożony na przykład rano po umyciu rąk naprawdę ten efekt nawilżenia utrzymuje. Ja lubię go też nazywać kremem sekretarki, bo często kupują go u mnie panie, które pracują w biurze, dlatego że on się błyskawicznie wchłania i można dotykać dokumentów, czy telefonu, czy komputera, klawiatury bez tego efektu klejenia. No dosłownie już się wchłonął, ale pozostawia na skórze właśnie taki delikatny, ochronny film i sprawia, że ta skóra dłoni jest jedwabiście gładka. Słuchajcie, to jest naprawdę najlepszy zestaw do dłoni, jakiego kiedykolwiek próbowałam. A próbowałam wielu, używam go regularnie. Tak często jak mam ochotę, ale z reguły peeling robię sobie tak 2 razy w tygodniu. Krem zmiękczający praktycznie codziennie wieczorem, no i kremik również jest codziennie, przynajmniej raz dziennie nakładany i słuchajcie, nie mam żadnych problemów z dłońmi, jestem mega szczęśliwa. Używam go też na stopy i tutaj naprawdę sekretem jest regularność. Jeśli już masz problemy z dłońmi, to możesz je sobie, powiedzmy, nazwijmy to, wyleczyć właśnie szczególnie tym pierwszym kremem, bo on będzie sobie radził z tą bardzo suchą skórą, taką spierzchniętą, pękającą, a pozostałe produkty pięknie uzupełnią i podtrzymają ten efekt na długi, długi czas. Także jeśli masz ochotę zadbać o swoje dłonie, zapraszam Cię bardzo serdecznie do kontaktu, z przyjemnością dobiorę Ci i sprzedam te kosmetyki. A tymczasem życzę Tobie przepięknego dnia, a jeśli dzisiaj jeszcze tego nie usłyszałaś, to chcę Ci tylko powiedzieć, że jesteś piękna, jesteś dobra, jesteś mądra, jesteś ważna i masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby osiągnąć wszystko, o czym marzysz. Trzymaj się ciepło. Pa, pa! Teraz mam ochotę <laughs> cały czas Wam pokazywać dłonie. Zapach jest przecudowny. Cudownego dnia. Pa, pa!